Siema, z tej strony Lego PromilYT. Tak, wiem, nie było mnie na tym kanale mega długo, lecz wskrzeszam ten kanał, ale to chciałem powiedzieć. A to jest pierwsza recenzja na moim kanale po długiej przerwie, mianowicie zestawu z Lego Ninjago Dragons Rising. Dokładnie tak. Zestaw o numerze katalogowym 71789. Ja zapłaciłem za niego 80 zł. Z rabacikiem mamy tutaj figurkę Kaja oraz Lorda Rasa. Oczywiście musicie mi wybaczyć. Po pierwsze, nie umiem nagrywać recenzji. Po drugie, nie jest to miejsce do nagrywania recenzji, jest to moje gamingowe biurko, więc przepraszam za syf, za kartony, za wszystko. Tak wygląda tył. Wiem, to nie jest najlepsza jakości recenzja, ale chcę ruszyć ten temat, to wszystko, więc liczę, że mi wybaczycie. Staram się dobrze, docencie to proszę, ja się staram. No więc lecimy do tego, widzimy się jak zbuduję, no nie? Tak, i też nie jestem pewien, czy na pewno dobrze ostrość łapy, bo nagrałem to drugim telefonem, który ma zbity ekran, więc musicie mi wybaczyć. Widzimy się już po zbudowaniu. Już złożone, zestaw budował się fajnie, przyjemnie, nie zajęło to dużo czasu. No i jest to zestaw 4+, który mi się bardzo podoba. No to zacznijmy tutaj może od takiego małego robocika. No co można więcej o nim powiedzieć? Nic tam nie ma, są wyposażone w takie oto ostrza, niczym od kosy wstrząsów. No i co, no fajnie wykorzystany mikrofon tutaj jest. I no, może się obracać, to jest jego jedyna taka cecha. Dalej mamy dekoracyjne tutaj dwa takie ognie. Do niczego one nie służą. Są to po prostu dwa połączone klocki w jedną konstrukcję małą. Tak. No i mamy tutaj taką oto konstrukcję z jakimś tutaj kryształem błyskawic. Nie wiem do końca, co to jest, tego w serialu nie dostaliśmy. No, taka mini konstrukcja, myślę, że spoko jak na 4+. Dalej weźmy pojazd Kaja. Pojazd Kaja wygląda fajnie, brakuje mi tu czegoś, na przykład jakichś takich mini dopalaczy lub tutaj jakichś nadruków. Koła są fajnie zrobione, ogon również, może się fajnie tu nam wyginać. Fajna jest wykorzystana ta główka smoka oraz to bym chyba dał na minus, ten tutaj mały płomyczek. Tak czy siak pojazd mi się bardzo fajnie podoba.
No i fajnie działa. Jeździ tak swobodnie. Dalej mamy pojazd, to jest chyba Raptona albo Rasa, nie wiem, będę mówił Rapton, bo to jest chyba Rasa. Mylą mi się ich nazwy. Jest to trójkołowiec. Również brakuje mi tu jakichś takich dopalaczy. No i co? Basic taki tutaj, nie ma co zbytnio więcej o nim opowiadać. Zwykły trójkołowiec, jeździ również swobodnie. Ten mi się jakoś mniej podoba pojazd. Bardziej mi się podoba ten pojazd Kaja. Zdecydowanie. Figurek w zestawie mamy dwie. Jest tutaj Rapton, bądź też Ras. Poprawię tutaj swoją wymowę w montażu. Mam taki fajny tutaj mieczyk, takie fajne ostrze. Tutaj jest właśnie Rapton albo Ras. Tak wygląda. Jest to po prostu główka. Nie ma twarzy, nie jest to maska, jest to główka. Fajnie wygląda, fajne ma nadruki na rączkach. Co jest fajne w takim zestawie za 4 plus za 80 zł. Jest naprawdę całkiem spoko, że mamy takiego głównego jakby antagonistę. No i wydaje mi się, że figurka jest bardzo fajna, mi się podoba. No co, jestem za. 100% jestem za, bardzo fajna figurka. Kolejną figurką jest to Kai. Kai, widziałem go już, ponieważ zdobyłem wszystkich swoich ninja. Kaja zdobyłem w Polibagu z Rasem albo Raptonem. <laughs> I również mam zestaw z Ogarem Łowców Smoków, gdzie jest właśnie jeden zły oraz Jay i Lloyd. Więc tak wygląda Kai. Tutaj ma on taką twarz oraz taką trochę jak z Mistrzów Czasu. Trochę w duchu liczyłem, że będą te ogniste oczy. No i co, z tyłu jest nadruk smoka, którego nie będzie widać, ale podobają mi się bardzo naramienniki i maski, ponieważ możemy mieć taką maskę, albo możemy ją zdjąć i przyczepić włosy i to wygląda też mega kozacko. To naprawdę te stroje z Dragon's Rising mi się mega niesamowicie podobają. Myślę, że to już na tyle, jeśli chodzi o tę recenzję. Nie wiem, co mam tu jeszcze więcej wam powiedzieć. Zestaw bardzo mi się podoba, oceniam go na 8 na 10. Jeśli jesteście zainteresowani, chcecie mieć bardzo łatwo fajny pojazd Raptona chyba. Kurwa.
Raptona chyba oraz Kaja. To naprawdę wam serio polecam. Dzięki za oglądanie, zostawcie subskrypcję na kanale oraz łapkę w górę, piszcie swoje opinie i trzymacie zestaw, a jak nie, to jakie macie lub jakie będziecie kupywać. Do zobaczenia. Eluwina.